Ludzie z najdziwniejszymi dolegliwościami. jeden. Lalit Patidar. Tu osiemnastoletni chłopak z indyjskiego stanu Madhya Pradesh, który zdobył światową sławę dzięki niezwykłemu przypadkowi medycznemu, hipertrychozie, znanej również jako syndrom wilkołaka. Jego przypadek jest jednym z zaledwie około pięćdziesięciu udokumentowanych na świecie od średniowiecza, co czyni go jednym na miliard. dwa. Kim Goodman. Ekstremalny wytrzeszcz oczu. Amerykanka Kim Goodman ma zdolność wytrzeszczenia gałek ocznych na dwanaście milimetrów poza oczodoły, co w normalnych warunkach jest niemożliwe. trzy. Paul Karason. Człowiek niebieski. Paul Karason stał się sławny dzięki swojej niebieskiej skórze, która pojawiła się wskutek nadmiernego stosowania srebra koloidalnego. To rzadka choroba, zwana argyrią, która nadaje skórze szaro-niebieski odcień. cztery. Steven Wiltshire. Fotograficzna pamięć mózgu. Steven ma autyzm i niezwykłą zdolność zapamiętywania szczegółów, potrafi narysować panoramę całego miasta po jednokrotnym zobaczeniu go z helikoptera. Choć nie jest to dolegliwość w klasycznym sensie, jego mózg funkcjonuje w sposób wyjątkowo odmienny od przeciętnego człowieka. pięć. Ashrita Furman. Niezwykła wytrzymałość fizyczna. Ashrita Furman nie choruje w tradycyjnym sensie, ale jego ciało wykazuje niewiarygodną odporność i zdolności. Pobił ponad sześćset rekordów Guinnessa, w tym bieganie w ekstremalnych warunkach. Jego organizm wydaje się funkcjonować w sposób nienormalny dla ludzkiego ciała.